Zapraszamy na spektakl Teatru na Ostrowie.
Karolcia, bo o niej właśnie mówię, nie jest ani za duża.
Karolciu, na litość boską, prędzej!
Idę już!
Zakupy? Będę panu niezmiernie wdzięczna.
I ma taką uroczą sukienkę. <laughs> Ale kto to jest?
Zaraz, chwileczka!
Rany boskie! Co to za kura? O!
Nie mów tego, ciociu, gdy trzymasz koralik.
Karolciu, spójrz, ile ciastek!
Dzień dobry, czy ja nie przeszkadzam? Ja z wizytą tylko na chwilę. O! Ty naprawdę latasz! A czy ja też mogę? Hej!
Tra la la la, lećmy sobie w las.
To tak?
Jestem niewidzialna, głuptasie!
Nie wierzę! Teraz to już zmyślasz! Karolcia, to ty?
To będzie się działo. No to patrzymy, patrzymy, patrzymy.
Piernik, serce, czekolada, Piotrek nim się dziś zajada. I Karolcia, i Agata, też listonosz, i twój tata.
Karolciu, Niebieski koralik.
Wiedźma!
Czyli niewidzialność naprawdę istnieje.
No, tak jak widać.
Chyba nie widać. <laughs> Jesteśmy w naszym pięknym ogrodzie.
I pilnują ją małpki kapucynki. Zgoda, Karolciu. Ostatnie!
Spełniaj swe marzenia, zaufaj sobie, poszukaj spełnienia. Walcz o swe marzenia, masz koralik, więc spełnij pragnienia.